No i znowu jestem zbulwersowany. Zbulwersowany do granic możliwości. Dopadłem wywiad, a raczej ten wywiad dopadł mnie, bodajże w telewizji Polsat. Gościem tego wywiadu był znany i lubiany tylko przez swojego partnera, pan Śmiszek. I pan Śmiszek został zapytany o ten kontrowersyjny, no dobra, powiem to, beznadziejny, idiotyczny i o bardzo niskim poziomie utwór, który rozbrzmiewał na kampusie Polska. I został zapytany o tą ustawę, która się teraz szykuje, bądź która już jest w Sejmie, którą Lewica tak bardzo pcha. Ustawę o mowie nienawiści. Zapytany został wprost, czy tego typu piosenka, czy tego typu śpiewanie wulgarne mieści się w kanonach ustawy o mowie nienawiści. I pan Śmiszek drwiącym i lekko rozbawionym głosem powiedział, że nie. No dlaczego? Przecież ta piosenka, jak to on określił, jest, uwaga, dobytkiem kulturowym. I że to, co oni śpiewają, to jest okej. Na co redaktor zapytał, no dobrze, a jeżeli by zamienić słowa? Jeżeli by śpiewać pierwszą frazę i dodać, wiadomo co, LPG, to co wtedy? Czy to też będzie dobytek kulturowy? No i zapewne już się domyślacie, albo może oglądaliście. To wtedy jest mowa nienawiści. Bo wszystko, co oni, to dobytek kulturowy i wolno. Wszystko, co przeciw nim, to mowa nienawiści. Moi kochani, to jest skrajna komuna. Najgorsze wszystko jest to, że oni to mówią oficjalnie w telewizji. A ślepa, uśmiechnięta część społeczeństwa po prostu tego nie widzi. Dla nich to jest okej, bo dla nich nie ma nic wspanialszego niż żenada, obrzydlistwo i koniec świata.